Jako że ostatnio dość sporo się mówi o dronach, uznałem, że najwyższa pora przypomnieć pokrótce historię drona. Dziś technologia dronów kojarzy nam się ze współczesną technologią, jednak tak naprawdę pierwszy prototyp drona powstał w XIX wieku, dokładnie w 1898 i wyprodukował go Tesla. Tak, moi kochani, to był dron, który rzeczywiście nie latał, tylko pływał. Był to statek, jednakże kierowany bezzałogowo za pomocą właśnie fal radiowych. To rozpoczęło rewolucję, gdzie natychmiast zaczęto szukać zastosowania tej technologii w militarnych właśnie właściwościach obronnych, ochronnych kraju. I tak powstały pierwsze drony latające, aczkolwiek ich użycie się datuje dopiero na II wojnę światową. Choć już podczas pierwszej pierwsze statki kierowane drogą radiową już były podczas wojny używane. Współczesne istniejące drony jednak bardziej są tutaj oparte na technologii, która powstała w latach 70. i 80. Tak, mówimy o technologii, która ma ponad 40 lat. 40 lat temu wojsko już posiadało technologię dronów, co można sobie wyobrazić, że jak na tamte standardy, to dron to wydawało się coś wyjęte centralnie z science fiction. To oczywiście z czasem się rozwijało, zaczęło być coraz tańsza produkcja tych dronów, zaczęto wdrażać je też do innych właśnie użytkowych, do kręcenia filmów i tym podobnych innych zastosowań. Powolutku technologia dronów wkraczała, ale była dostępna tylko dla tych najbogatszych. Jednak zauważmy, że tak naprawdę 30 lat minęło, zanim technologia dronów pojawiła się ogólnodostępna. Dziś, gdy mówimy słowo dron, wyobrażamy sobie tą komercyjną zabaweczkę. W rzeczywistości technologia dronów jest dużo bardziej zaawansowana. Są bardzo małe drony, są drony wielkości samolotów, są drony, które mogą latać naprawdę wysoko, naprawdę z daleka sterowane być. Są takie, które mogą podróżować pod wodą. I to mówimy tylko o tej technologii, o której my dzisiaj wiemy, która jest dzisiaj powszechnej naszej wiedzy. A co w takim razie z technologią militarną, która, wiadomo, jest najczęściej utrzymywana w tajemnicy i sekrecie? Kochani, technologia dronów jest dużo bardziej zaawansowana niż my dzisiaj wyobrażamy to sobie nawet. Tak, Większość społeczeństwa, większość rasy ludzkiej żyje co najmniej dekadę, jak nie kilka dekad wstecz, jeżeli chodzi o wiedzę i technologię. Ponieważ ta wiedza i technologia jest utrzymywana tylko u tych najwyższych, nie jest ogólnie dostępna. Ona będzie dla nas dostępna za kilkanaście, kilkadziesiąt dopiero lat, ale to nie znaczy, że ona już nie istnieje. Popatrzcie, jak bardzo technologia się rozwinęła w przeciągu ostatnich 10 lat. Wyobraźcie, jak bardzo może się jeszcze rozwinąć przez kolejne 30. Teraz sobie zdajcie sprawę, że ta technologia już istnieje i już jest w użytku. Tylko większość ludzi o tym po prostu nie wie. Nie mówię wam tego, żeby was straszyć, czy tutaj mówić jakieś teorie spiskowe. Chodzi mi tylko po prostu o to, żebyście zdali sobie sprawę, że nie wszystko, co widzimy i wydaje nam się zjawiskiem paranormalnym, jest takim zjawiskiem. Czasami mówimy tutaj po prostu o technologii, o której my, zwykli, przeciętni ludzie, nie wiemy.